Drodzy bracia i siostry, witajcie w tym szczególnym czasie, gdy możemy wspólnie otworzyć nasze serca i zaprosić Boże cuda do naszego życia. Wierzę, że każdy z nas nosi w sobie pragnienie doświadczania czegoś niezwykłego, czegoś, co przekracza nasze ludzkie zrozumienie. Wyobraźcie sobie, jak małe nasionko, które wrzucone w ziemię, zaczyna rozwijać się w potężne drzewo, dające cień i owoce. Tak samo każda modlitwa, każdy akt wiary, to krok ku temu, by Boże działanie mogło ujawnić się w naszej codzienności. Czasami czujemy, że nasze życie jest jak burzliwe morze, pełne niepewności i obaw. Ale pamiętajmy, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg jest naszym przewodnikiem. On ma moc, by uspokoić wiatry i przynieść pokój tam, gdzie go najbardziej potrzebujemy. Niech nasze serca otworzą się na Jego miłość, a nasze umysły na Jego obietnice, które są jak promienie słońca po długiej burzy. Zachęcam was, byście w tym czasie zatrzymali się na chwilę i zastanowili, co w waszym życiu wymaga Bożego działania. Jakie cuda pragniecie zobaczyć? Jakie zmartwienia chcecie Mu powierzyć? Zbliżmy się do Niego z ufnością, a On z pewnością odpowie na nasze wołania. Pamiętajcie, że jesteśmy tu razem, w jedności i miłości, gotowi na to, co Bóg ma dla nas. Niech ten czas modlitwy będzie dla nas przestrzenią, w której Boże cuda mogą w pełni zaistnieć w naszym życiu. Boże, w Twojej obecności stajemy z sercami pełnymi nadziei i oczekiwania. Oświetl nasze umysły i daj nam mądrość, by zrozumieć Twoje niewyczerpane cuda, które pragniesz uczynić w naszym życiu. Prosimy o otwarcie naszych oczu na Twoje działanie, abyśmy mogli dostrzegać Twoje znaki w codzienności. Niech Twoja miłość i łaska wypełnią nasze serca, byśmy mogli w pełni przyjąć Twoje dary. Panie, w chwilach zwątpienia, gdy ciemność zdaje się otaczać nasze myśli, przyjdź do nas z Twoim światłem. Twoje obietnice są jak latarnia, która prowadzi nas przez burzę życia, dając nadzieję w najtrudniejszych momentach. Wierzymy, że Twoje cuda są blisko nas, gotowe do działania w każdej sytuacji. Uczyń nas wrażliwymi na Twoje prowadzenie, byśmy mogli dostrzegać, jak w Twojej mocy dokonują się zmiany. Zanurzamy się w Twojej obecności, Panie, z sercami otwartymi na Twoje działanie. W naszym życiu tak wiele razy potrzebujemy Twojego dotyku, by uzdrowić rany i przywrócić spokój. Jak rzeka niosąca wodę do spragnionej ziemi, tak Twoja łaska przenika nasze życie, ożywiając naszą wiarę. Niech Twoje cuda będą dla nas źródłem radości i inspiracji do działania. Otwórz nasze umysły, byśmy mogli dostrzegać cuda, które już się dzieją wokół nas. Często jesteśmy ślepi na Twoje znaki, a jednak Ty nieustannie działasz w naszych sercach. Udziel nam łaski, abyśmy umieli rozpoznać Twoje obecności w codziennych drobnostkach.
Niech nasze serca będą jak gleba, która przyjmuje nasiona Twojej miłości, by mogły wydać obfity plon. Panie, w trudnych chwilach przypomnij nam, że jesteś zawsze z nami, gotowy działać w naszym życiu. Jak ptak unoszący się w niebie, tak Ty wznosisz nas ponad nasze problemy i troski. W Twojej mocy znajdujemy odwagę, by stawić czoła przeciwnościom i zaufać, że Twoje cuda są na wyciągnięcie ręki. Niech Twoja miłość działa w nas i przez nas, przynosząc pokój i radość. W chwilach radości i smutku naucz nas być otwartymi na Twoje działanie. Jak kwiat, który rozkwita na wiosnę, tak nasze życie może być pełne kolorów Twojej łaski. Niech Twoje cuda będą dla nas przypomnieniem, że każda chwila jest darem, który możemy wykorzystać ku Twojej chwale. W Twojej obecności odnajdujemy sens i cel, który prowadzi nas ku pełni życia. Prosimy o Twoje prowadzenie, byśmy nie tylko pragnęli Twoich cudów, ale także stawali się ich narzędziami. Jak rzeka, która przepływa przez krainę, tak nasze życie może stać się źródłem błogosławieństw dla innych. Niech Twoja miłość przepływa przez nas, dotykając serc tych, którzy nas otaczają. W ten sposób możemy być świadkami Twojej dobroci i mocy. Wierzymy, że Twoje cuda są możliwe, nawet gdy wydaje się, że nie ma już nadziei. Jak Feniks, który odradza się z popiołów, tak i my możemy odnaleźć nowe życie w Twojej mocy. Przemieniaj nasze serca i umysły, abyśmy mogli żyć w pełni, z ufnością w Twoje działanie. Niech nasze życie stanie się świadectwem Twojej miłości, która przetrwa wszelkie burze. Boże, otaczaj nas swoimi błogosławieństwami, abyśmy mogli dostrzegać Twoją obecność w każdym kroku naszej drogi. Jak gwiazdy na niebie, tak Twoje obietnice świecą w mroku, prowadząc nas ku lepszemu jutru. W chwilach zwątpienia przypomnij nam, że Twoja moc jest większa niż jakiekolwiek przeszkody, które napotykamy. Niech nasze serca zawsze pozostaną otwarte na Twoje działanie. Kiedy stawiamy czoła trudnościom, daj nam siłę, by nie zniechęcać się, lecz szukać Twojej mocy. Jak drzewo, które zakorzenia się głęboko w ziemi, tak i my pragniemy być mocno osadzeni w Twojej miłości. Twoje cuda są jak słońce, które rozświetla nasze dni, przynosząc nadzieję i radość. W Twojej obecności odkrywamy naszą prawdziwą tożsamość jako Twoich dzieci. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i mocy, która działa w nas i przez nas. Jak iskra, która zapala ogień, tak nasza wiara może stać się źródłem inspiracji dla innych. Prosimy, abyś uczynił nas narzędziami Twojej łaski, byśmy mogli dzielić się Twoimi cudami z tymi, którzy nas otaczają. Wspieraj nas w naszym dążeniu do życia w zgodzie z Twoją wolą. Otwórz nasze serca na Twoje prowadzenie, abyśmy mogli dostrzegać cuda w codziennych sytuacjach.
Jak malarz, który tworzy piękne obrazy, tak Ty S T W zamknięte R Z w nas nowe życie, pełne kolorów Twojej miłości. Udziel nam odwagi, byśmy nie bali się przyjąć Twojego działania w naszych życiach. Niech Twoje cuda będą dla nas źródłem radości i siły na każdy dzień. Panie, w chwilach radości i smutku, prowadź nas ku pełni życia w Tobie. Ucz nas, abyśmy potrafili dostrzegać Twoje cuda, nawet w najdrobniejszych szczegółach. Twoja miłość jest jak ocean, który wypełnia nasze serca i umysły. W Twojej obecności znajdujemy spokój i nadzieję, które są tak potrzebne w dzisiejszym świecie. Boże, w Twojej obecności staję z sercem pełnym wdzięczności, dostrzegając cuda, które wciąż się dokonują. W każdej chwili, w każdej kropli deszczu czuję, jak Twoja miłość przemienia moje życie. To Ty, Panie, jesteś architektem mojej radości, budując fundamenty nadziei, na których mogę stać. Dziękuję Ci za to, że dajesz mi moc, by zmierzyć się z wyzwaniami i w trudnych chwilach nie tracić wiary. Patrzę na niebo i widzę Twoją dobroć rozświetlającą mrok codzienności. Jak gwiazdy, które prowadzą zagubionych w nocy, tak Twoja obecność kieruje moimi krokami. Każdy nowy dzień to dar, a każda chwila to okazja, by dostrzegać Twoje cuda. Dzięki Tobie wiem, że nawet w burzy można znaleźć spokój. Czuję Twoją łaskę, jak słońce otulające mnie w chłodny poranek. Twoja dobroć jest jak strumień, który nigdy nie wysycha, dając życie i nadzieję wszystkim, którzy się do niego zbliżają. Dziękuję za to, że w chwilach zwątpienia mogę cieszyć się Twoją obecnością, która przynosi ukojenie. Twoje miłosierdzie jest moim schronieniem, w którym odnajduję siłę. Ty, Boże, jesteś moim przewodnikiem, który prowadzi mnie przez wąskie ścieżki życia. Twoje obietnice są jak latarnie, które oświetlają moją drogę, nawet gdy otaczają mnie ciemności. Dziękuję za prowadzenie mnie, gdy moje serce drżało ze strachu. Twoja moc sprawia, że nawet najciemniejsze dni stają się jasne, a każdy krok staje się pewnością. W każdej porze roku dostrzegam Twoje piękno i doskonałość. Wiosna przynosi nowe życie, latem cieszę się pełnią owoców, a jesień ukazuje Twoją hojność. Zimą, gdy świat jest pokryty śniegiem, czuję Twoją obecność w ciszy i spokoju. Dziękuję, że każda zmiana pory roku przypomina mi o Twojej niezmiennej miłości i wierności. Kiedy wracam myślami do przeszłości, widzę, jak Twoja ręka prowadziła mnie przez burze i burze. Każde doświadczenie, nawet te trudne, uformowało mnie w osobę, którą jestem dzisiaj. Dziękuję za trudności, które nauczyły mnie pokory, a także za radości, które wypełniły moje serce. Twoja mądrość jest moim kompasem, a Twoja miłość moim schronieniem. Panie, Twoje cuda nie zna granic, a każda chwila to nowa okazja, by dostrzegać Twoją potęgę.
Jak rzeka płynąca przez dolinę, tak Twoja miłość nieustannie przepływa przez moje życie, przynosząc odnowienie i nadzieję. Dziękuję Ci za każdy uśmiech i każdą łzę, które były częścią mojej drogi. W tych doświadczeniach dostrzegam Twoją obecność. Twoja dobroć jest jak poranna rosa, która orzeźwia duszę. Z każdym nowym dniem czuję, jak odnawiasz moje siły, bym mógł iść naprzód z odwagą. Dziękuję, że zawsze jesteś przy mnie, nawet gdy czuję się osamotniony. Twoja miłość jest moim światłem, które prowadzi mnie przez ciemne dni. W chwilach radości tańczę w Twojej chwale, a w smutku znajduję pocieszenie w Twoim ramionach. Ty jesteś moim schronieniem, moją skałą, na której mogę się oprzeć. Dziękuję za każdą łzę radości i każdy uśmiech, który otrzymałem od Ciebie. Twoja łaska jest niezmierna, a Twoja miłość przekracza wszelkie zrozumienie. Czasami, gdy życie wydaje się trudne, przypominam sobie, że Ty jesteś moim wsparciem. Jak ptak, który wzlatuje ku niebu, tak i ja pragnę wznieść się ponad przeciwności. Dziękuję za skrzydła, które mi dajesz, bym mógł latać w Twojej obecności. Twoja potęga sprawia, że niemożliwe staje się możliwe. Jak wschód słońca niesie nową nadzieję, tak Ty każdego dnia odnawiasz moje życie. Dziękuję za to, że jesteś ze mną w każdym kroku, w każdej decyzji. Twoja miłość jest moim przewodnikiem, a Twoje błogosławieństwa są jak deszcz, który odświeża moją duszę. W Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję. Czuję, jak Twoje cuda otaczają mnie z każdej strony. Jak piękne kwiaty w ogrodzie, tak Twoje błogosławieństwa rozkwitają w moim życiu. Dziękuję za każdą chwilę radości, za każdy uśmiech i za każdą osobę, którą postawiłeś na mojej drodze. Twoja dobroć jest moim skarbem, który będę pielęgnować przez całe życie. Wszystko, co mam, pochodzi od Ciebie, Boże, i za to dziękuję. Twoja miłość jest jak niekończąca się melodia, która wypełnia moje serce radością. Dziękuję, że zawsze jesteś moim oparciem, moim światłem, moim wszystkim. W Twojej obecności pragnę trwać, uwielbiając Cię za Twoją nieskończoną dobroć i łaskę. Drogi Boże, przychodzimy dzisiaj z otwartymi sercami, gotowi na głęboką refleksję. Prosimy, abyś otworzył nasze umysły na Twoją obecność, pozwalając nam dostrzegać cuda, które chcesz uczynić w naszym życiu. Niech nasze dusze będą gotowe na przemiany, które przynosi Twoja miłość i łaska. Z pomocą Twojego światła pragnę, abyśmy odkryli, jak możemy w pełni żyć w zgodzie z Twoimi zamysłami. Wspomnijmy chwilę, gdy czuliśmy Twoją bliskość, kiedy Twoje cuda były namacalne w naszym życiu. Czy nie są one przypomnieniem, że Ty jesteś zawsze z nami, gotów działać, gdy tylko otworzymy nasze serca? Pomóż nam zauważyć te drobne znaki, które wskazują na Twoją obecność i miłość. Zachęć nas, abyśmy nie zamykali się na te cuda, które mogą zmienić nasze życie.
Refleksja nad naszym życiem pozwala nam dostrzegać obszary, w których potrzebujemy Twojej interwencji. Proszę, pomóż nam zrozumieć, gdzie brakuje nam harmonii z Twoim planem. Niech nasze serca będą gotowe na przemianę, byśmy mogli przyjąć Twoje błogosławieństwa. Ucz nas, jak z ufnością podążać za Twoim prowadzeniem, nawet w trudnych momentach. Niech nasze myśli będą skupione na tym, co prawdziwe i piękne. Przemień nasze umysły, abyśmy mogli dostrzegać dobro w sobie i w innych. Pomóż nam zrozumieć, że jesteśmy instrumentami Twojej miłości, a nasze działania mogą być kanałem dla Twoich cudów. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojego działania w świecie. Pragniemy, aby Twoje cuda dotykały nie tylko nas, ale również tych, którzy są wokół nas. Uczyń nas narzędziami Twojej miłości, abyśmy mogli przynosić ulgę i nadzieję tym, którzy tego potrzebują. Niech nasze serca będą otwarte na potrzeby innych, a nasze działania odzwierciedlają Twoje serce. Daj nam odwagę, aby dzielić się Twoimi cudami z tymi, którzy wątpią. Zachęć nas do refleksji nad naszą duchową drogą, abyśmy mogli dostrzegać, gdzie potrzebujemy wzrostu. Pomóż nam zrozumieć, że każdy krok w stronę Ciebie to krok w stronę uzdrowienia. Pragnę, abyśmy byli gotowi na zmiany, które przynoszą Twoje cuda. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej mocy i miłości w działaniu. Prowadź nas w czasie modlitwy, abyśmy mogli otworzyć serca na Twoje natchnienia. Umożliwiaj nam usłyszenie Twojego głosu w ciszy i refleksji. Pomóż nam zauważać, jak Twoje cuda zdarzają się w codziennych sytuacjach. Niech nasza modlitwa stanie się mostem do Twojej obecności, gdzie możemy odnaleźć pokój i siłę. Pragniemy, aby nasze życie odzwierciedlało Twoje zasady, które prowadzą do prawdziwego szczęścia. Uczyń nas świadomymi naszych wyborów i ich wpływu na naszą duchowość. Pomóż nam wprowadzać zmiany, które pozwolą nam być bliżej Ciebie. Niech każda decyzja będzie krokiem w stronę Twojego stworzenia i Twoich cudów. Chcemy również zrozumieć, że cuda nie zawsze przychodzą w spektakularny sposób. Pomóż nam dostrzegać małe znaki, które wskazują na Twoją obecność. Uczyń nas wrażliwymi na Twoje działanie w naszym życiu. Niech nasze serca będą otwarte na codzienne cuda, które mogą nas zaskoczyć. Przyjdź do nas, gdy czujemy się zagubieni lub zniechęceni. Przypomnij nam, że jesteś z nami w każdym kroku naszej drogi. Uczyń nas mocnymi w wierze, abyśmy mogli trwać w nadziei na Twoje cuda. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości, która nie zna granic. Zachęć nas do dzielenia się naszymi świadectwami z innymi, aby mogli dostrzegać Twoje działanie w naszym życiu. Pomóż nam być odważnymi w opowiadaniu o tym, jak Twoje cuda zmieniają nasze serca. Niech nasze słowa będą inspiracją dla innych do otwarcia się na Twoją miłość. Daj nam siłę, aby nieść tę radość światu.
Pragniemy również modlić się za tych, którzy nie dostrzegają Twoich cudów. Prosimy, abyś otworzył ich oczy na Twoją obecność. Uczyń nas światłem dla tych, którzy błądzą w ciemności. Niech nasze życie będzie dla nich świadectwem, że cuda są możliwe, jeśli tylko otworzymy się na Ciebie. Na koniec, Boże, pomagaj nam żyć w zgodzie z Twoimi zamysłami każdego dnia. Niech nasze serca będą wypełnione Twoją obecnością, a nasze działania niech będą odzwierciedleniem Twojej miłości. Pragnę, abyśmy stawali się coraz bardziej podobni do Ciebie, otwierając się na cuda, które masz dla nas. Niech nasze życie będzie hymn odegrany w harmonii z Twoim planem. Ojcze Niebieski, przychodzimy do Ciebie z sercami pełnymi nadziei, pragnąc, aby Twoje cuda mogły się manifestować w naszym życiu. Prosimy, abyś otworzył nasze oczy na Twoją obecność i wprowadził nas w przestrzeń, gdzie Twoja moc może działać. Niech w każdej chwili życia możemy doświadczać Twojego wspaniałego działania, które przynosi uzdrowienie i błogosławieństwo. Prosimy Cię, Boże, abyś obdarzył nas pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. W chwilach niepewności i lęku, niech Twój pokój wypełni nasze serca, dając nam siłę do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom. Niech Twoja obecność nas prowadzi i pociesza w trudnych momentach, przypominając nam o Twojej niezmiennej miłości. Panie, modlimy się o uzdrowienie dla tych, którzy cierpią. Niech Twoja moc dotknie ciał chorych i przywróci im zdrowie. Prosimy, abyś zaspokoił wszystkie nasze potrzeby i przywrócił nadzieję tym, którzy czują się zagubieni i osamotnieni w swoim cierpieniu. Prosimy Cię, abyś obdarzył nasze społeczności jednością i miłością. Niech wszyscy, którzy wchodzą w nasze życie, doświadczają Twojej łaski i obecności. Niech nasze relacje będą oparte na zrozumieniu i wsparciu, a wszelkie nieporozumienia niech będą rozwiązywane w Twojej miłości. Boże, ześlij na nas mądrość, abyśmy mogli podejmować właściwe decyzje w naszym życiu. W obliczu wyborów, które nas czekają, niech Twoje prowadzenie będzie dla nas jasne. Daj, abyśmy potrafili dostrzegać Twoje znaki i podążać za nimi z ufnością i wiarą. Pan, wzywamy Twojej interwencji w sprawach materialnych. Prosimy o błogosławieństwo dla naszych finansów, abyśmy mogli cieszyć się obfitością, która pozwoli nam dzielić się z innymi. Niech nasze potrzeby będą zaspokajane, a nasze serca otwarte na pomoc potrzebującym w naszej okolicy. Niech Twoja miłość wypełnia naszą rodzinę, Panie. Prosimy o błogosławieństwo dla naszych bliskich, abyśmy potrafili wspierać się nawzajem w miłości i szacunku.
Niech nasza rodzina będzie miejscem bezpieczeństwa i radości, gdzie Twoja obecność jest odczuwalna każdego dnia. Boże, modlimy się o pokój w naszych sercach, abyśmy mogli być źródłem pokoju dla innych. W chwilach frustracji i złości, niech Twoja miłość pomaga nam znaleźć powód do przebaczenia i pojednania. Daj, abyśmy byli świadkami Twojego pokoju w naszych rodzinach i społecznościach. Prosimy, abyś obdarzył nas wiarą, która przenosi góry. W chwilach zwątpienia, niech Twoja moc przypomina nam, że wszystko jest możliwe dla tych, którzy w Ciebie wierzą. Niech nasza wiara wzrasta i umacnia nas w trudnych czasach, prowadząc nas do cudownych doświadczeń. Panie, wzywamy Twoje błogosławieństwo na naszych przyjaciół i sąsiadów. Niech Twoja miłość i łaska dotkną ich serc, przynosząc nadzieję tam, gdzie jest ciemność. Prosimy, abyś użył nas jako narzędzi do szerzenia Twojej miłości wśród tych, którzy nas otaczają. Niech Twoja obecność wypełnia nasze miejsca pracy, drodzy bracia i siostry. Zapraszam Was do duchowego poddania się, abyśmy mogli otworzyć nasze serca na nieskończoną miłość Bożą. W tym momencie, kiedy zanurzymy się w Jego obecności, wezwanie do działania staje się jasne. Niech każdy z nas zrozumie, że życie w zgodzie z Bożymi planami umożliwia mu działanie w naszym życiu. Przyjmijmy to zaproszenie i pozwólmy Bogu czynić cuda w naszych codziennych wyborach. Panie, oddajemy Ci nasze życie, pragnąc z całego serca pozwolić Ci działać w nas i przez nas. Wybieramy świadome życie zgodne z Twoim słowem, wypełniając nasze serca miłością i pokorą. Przez codzienne modlitwy i refleksje pragniemy zbliżyć się do Ciebie, by nasze decyzje były zgodne z Twoją wolą. Pomóż nam, Boże, być narzędziami Twoich cudów. Prosimy o siłę, abyśmy stawiali czoła wyzwaniom, które napotykamy na naszej drodze. Zobowiązujemy się do codziennego poszukiwania Twojej obecności w modlitwie, aby nasze wybory były świadome i przemyślane. Niech nasza wiara stanie się fundamentem, na którym budujemy nasze życie. Dzięki Twojej pomocy, niech każde nasze działanie przynosi chwałę Twojemu imieniu. W każdej chwili naszego życia pragniemy być świadomi obecności Boga. Zobowiązujemy się do praktykowania wdzięczności za każdą chwilę, za każdy dar, który od Ciebie otrzymujemy. Niech nasze serca będą pełne radości za to, co mamy, a nie za tym, czego nam brakuje. Wzmacniaj nas, abyśmy mogli dzielić się tą radością z innymi, stając się światłem w ich ciemności. Przyjmujemy odpowiedzialność za nasze relacje z innymi. Prosimy Cię, abyś pomógł nam być miłosiernymi i wybaczającymi. Zobowiązujemy się do budowania mostów, a nie murów w naszych interakcjach.
Niech nasza miłość do bliźnich będzie odzwierciedleniem Twojej miłości do nas. Spraw, abyśmy potrafili dostrzegać Twoją obecność w każdym człowieku. W chwilach kryzysu pragniemy być oparciem dla tych, którzy potrzebują wsparcia. Zobowiązujemy się do działania na rzecz potrzebujących, wypełniając Twoje przykazanie miłości. Daj nam siłę, aby być rękami i nogami Twojej miłości w świecie. Niech nasze działania przynoszą ulgę i nadzieję tym, którzy są w trudnej sytuacji. W naszej codzienności pragniemy być przykładem dla innych. Zobowiązujemy się do życia w prawdzie i uczciwości, będąc świadkami Twojej mocy. W każdej decyzji, którą podejmujemy, niech Twoje słowo prowadzi nasze kroki. Prosimy Cię o mądrość, abyśmy potrafili odróżnić dobro od zła i postępować według Twojej woli. Panie, daj nam odwagę stawania w obronie sprawiedliwości. Zobowiązujemy się do walki z niesprawiedliwością i ubóstwem w naszym otoczeniu. Niech nasze serca będą przepełnione pasją do działania na rzecz zmiany, aby Twoja wola była realizowana na ziemi. Wzmocnij nas, abyśmy nie bali się wstawać w obronie prawdy. W chwilach zwątpienia przypomnij nam o Twoich obietnicach. Zobowiązujemy się do studiowania Twojego słowa, aby wzrastać w wierze i zaufaniu do Ciebie. Niech każda przeczytana linia przynosi nam nową nadzieję i zrozumienie. Prosimy o to, abyś otworzył nasze oczy na Twoją mądrość, która prowadzi nas przez życie. Prosimy o Twoje błogosławieństwo dla naszych rodzin. Zobowiązujemy się do budowania silnych fundamentów w naszych domach, gdzie miłość i szacunek będą rządzić. Pomóż nam tworzyć atmosferę, w której każdy czuje się kochany i akceptowany. Niech nasze rodziny będą przykładem Twojej miłości w świecie. Chcemy także zaangażować się w naszą społeczność. Zobowiązujemy się do aktywnego uczestnictwa w działaniach na rzecz dobra wspólnego. Niech nasze działania przynoszą pozytywne zmiany w życiu innych. Prosimy Cię o inspirację, aby wzbudzać w nas pragnienie służenia innym w miłości. Na koniec pragniemy złożyć nasze życie w Twoje ręce. Zobowiązujemy się do całkowitego poddania się Twojej woli, abyś mógł działać w nas w sposób, jaki tylko Ty potrafisz. Pomóż nam zaufać Twojemu prowadzeniu i nie lękać się przyszłości. Niech nasze życie stanie się świadectwem Twojej chwały i mocy. Drodzy przyjaciele, z całego serca dziękuję Wam za to, że mogliśmy wspólnie odkrywać potęgę Bożego działania w naszym życiu. Temat Pozwól, aby cud Boga działał w Twoim życiu, to nie tylko słowa, ale zaproszenie do doświadczenia czegoś niezwykłego.
Każda z waszych historii, każdy krok wiary, który podjęliście, przyczynił się do stworzenia atmosfery nadziei i otwartości na Boże cuda. Wasza obecność i zaangażowanie są dowodem na to, jak wielką moc ma nasza wspólna modlitwa i refleksja. Zachęcam was, abyście nie zatrzymywali się na tym, co przeżyliśmy razem. Kontynuujcie swoją podróż, poświęćcie chwilę na rozmyślanie o tym, jak Bóg może działać w waszym życiu. Modlitwa to klucz do otwarcia drzwi, które prowadzą do Bożych cudów. Pamiętajcie, że każdy dzień jest nową szansą, aby doświadczyć Jego łaski i miłości. Na koniec pragnę przypomnieć, że każda chwila spędzona w obecności Boga jest krokiem ku nadziei i odnowieniu. Niech wasze serca będą pełne radości, a umysły otwarte na wszelkie cuda, które mogą się wydarzyć. Jesteśmy połączeni w Duchu Świętym, a nasza wspólna droga jest znakiem, że Bóg ma dla nas wspaniałe plany. Niech wasza wiara rośnie, a Jego miłość prowadzi was w każdej sytuacji.